Te liczby zmienią Twoje podejście do przyszłości na zawsze. Dwa scenariusze Twojej przyszłości, które wybierasz? Cześć, jestem Wiesława i chcę pokazać Ci dwie możliwości drogi Twojego życia. Jedna prowadzi do wolności, druga do wolności finansowej. Którą wybierasz? Scenariusz A. Bezpieczna ścieżka. Kredyt do spłaty, jeszcze studencki. Praca od ósmej do siedemnastej za pięć tysięcy pięćset złotych brutto, czyli cztery tysiące dwieście netto. Mieszkanie, wynajem około dwa tysiące złotych, samochód na raty osiemset złotych, jedzenie i rachunki tysiąc złotych, zostaje na życie czterysta złotych, oszczędności zero. Urlop raz w roku nad morze. Perspektywa na trzydzieści pięć lat do emerytury. Scenariusz B. Ścieżka tradingu. Żadnych długów studenckich. Praca dwie trzy godziny dziennie. Wybierasz, skąd chcesz pracować. Własne mieszkanie kupione za gotówkę. Samochód marzeń, bez rat. Podróże, ile chcesz, cztery razy w roku. Oszczędności rosnące co miesiąc. Inwestycje w nieruchomości. Perspektywa? Emerytura w trzydzieści pięć lat. Albo i krócej. Kluczowa różnica? Różnica? Scenariusz A. Reaktywne życie. Reagujesz na system. Scenariusz B. Proaktywne życie. Kontrolujesz swój los. Który wybierasz scenariusz? Jeśli wybierasz scenariusz B, napisz scenariusz B, jeśli chcesz kontrolować swoją przyszłość i uczyć się w darmowej akademii już dzisiaj.